Dzień dobry. Otrzymałam zaproszenie na konferencję, żeby powiedzieć parę słów na temat przykładów zagranicznych i stąd nieco egzotyczny tytuł mojej prezentacji. I będę posługiwać się um, przykładem bazy dobrych praktyk i tutaj znowu wrzucam parę groszy do, do koszyka e, no, taki, taki nowomowy, można powiedzieć, e, projektowej. Ja też tutaj w zespole F I S E lubimy myśleć o tych przykładach jako o takich naszych zachwytach, tym co znaleźliśmy gdzieś w Polsce i na świecie. To zaznaczam, że w bazie dobrych praktyk, adres będę powtarzać wielokrotnie, można znaleźć nie tylko zagraniczne przykłady, ale również sporo polskich, bo u nas też się bardzo dużo dzieje, jak tutaj widać na załączonym obrazku. Ale czasem może warto spojrzeć też za, za płot, ten metaforyczny płot do sąsiadów i zobaczyć, co u nich słychać, bo czasem, kiedy właśnie opowiadam o tych zagranicznych praktykach, to, to tak słuchacze zaczynają i słuchaczki zaczynają tak pokiwać głowami i właśnie odpływać trochę w wyobraźni i no tak, tak, ale to zupełnie inna rzeczywistość, tam za górami, za lasami oni mają zupełnie inne, zupełnie inaczej tam jest, na pewno to się nam nie przyda. I też myślę sobie wtedy, że może rzeczywiście ta rzeczywistość nie jest nieco odmienna z różnych bardzo względów, jednak kiedy przyglądamy się w takim lustrze właśnie właśnie innym, zupełnie innym, może wtedy łatwiej jest zobaczyć nas samych, to co robimy dobrze i to co robimy źle, poinspirować się trochę. I wybrałam tutaj dwa przykłady dla Państwa. Przykład brytyjski i duński, bo też z, z moich rozmów i, i doświadczeń wynika, że niekiedy na, podczas konsultacji bywa nudno. Oczywiście to nie jest reguła, jak również mogliśmy za, za, zobaczyć, ale zdarza się, że jest nudno i to niekoniecznie przyci- przyciąga e, uczestników i uczestniczki. E, Jak również te konsultacje społeczne, pro, procesy partycypacyjne no, są o umiarkowanym znaczeniu i wadze, można powiedzieć. No ja tutaj oczywiście nie mówię o budżetach partycypacyjnych, które są no, takim dużym tematem, ale czasem spotykamy się z zarzutami, że to właśnie decydujemy tutaj o O, par, o, o jakimś parku, który czasem jest <laughs> znowu ognie, zaognieniem konfliktu, a jakimś placu zabaw, o ustawieniu ławek. Także przechodzę już do, do rzeczy. Pierwszy rozdział o brytyjskim poczuciu humoru. E, tutaj mm, przenosimy się do Richmondshire, który jest hrabstwem w północnej Anglii. Mm, I jest to spore, jest to, jest to teren bardzo rzadko zaludniony, mieszka w nim pięćdziesiąt tysięcy mieszkańców. Bardzo malowniczy, dużo tam jest zabytków i przyrodniczych, i też kulturowych. I urzędnicy tam zmagali się z niezbyt udaną historią konsultacji, mianowicie no właśnie to, jak wszyscy dobrze wiemy, narzekali na bardzo niską frekwencję i zainteresowanie. I mieli jako zadanie To były lata dwa tysiące ósmy bodajże rok, skonstruować strategię rdzeniową. To jest jeden z takich podstawowych dokumentów planistycznych, ale nie tylko, właśnie w takiej polityce regionalnej i powiatowej, można powiedzieć, no tutaj, tutaj inna, inna terminologia, który również obejmuje takie rzeczy jak środowisko naturalne, rozwój gospodarczy, zatrudnienie, szereg rzeczy, gospodarkę odpadami. I e, zaczęło się od tego, że spotkali się, jedna osoba była odpowiedzialna za, za, te, za, za te konsultacje, spotkali się w, w urzędzie ze swoimi kolegami, to był John Hills, spotkał się z, z kolegami z różnych wydziałów i zastanowili się, co zrobić. I punktem wyjścia e, e, dla niego, jak sam wspominał w wywiadzie, było to, żeby mieszkańców zapytać bardzo bezpośrednio, opowiedz mi o miejscu, w którym mieszkasz. Bo strategia rdzeniowa, która ma bardzo skomplikowaną, długą nazwę i dość nudną i wymaga od y, czytelnika, przynajmniej w założeniu tego, że on powinien znać się na temacie, być ekspertem, co przy takim formalnym, trudnym, e, urzędowym języku no jest wysoką poprzeczką. No, język jest często po prostu nie, niezrozumiały, nieprzekładalny na taki zwykłą, zwykłą ludzką mowę. Mm. Żeby podzielili się swoimi wątpliwościami i marzeniami. I ten cały proces zaplanował, zatytułował jako Zaplanuj naszą przyszłość. I tutaj Państwu pokażę, bo ten proces dzielił się na dwa etapy. Jeden to była taka szeroka bardzo diagnoza i właśnie kampania informacyjna wzbudzająca emocje, bo bez wzbudzenia emocji trudno jest w moim odczuciu myśleć o jakimkolwiek zaangażowaniu. A potem przeszło to do, do konsultacji i on miał taką formę lejka, można powiedzieć. Więc zacznę od pokazania Państwu tutaj obraz wart tysiąca słów. W związku z pokażę Państwu y, parę zdjęć z tego procesu i pierwsze to będą zdjęcia plakatów, które y, stworzono. Mówię stworzono, ponieważ to były fotomontaże, które pokazywały, jak, y, mogą się, jak się może zmienić okolica, kiedy ktoś inny podejmie za nas decyzję i nie zapyta się nas zdanie, albo my nie będziemy chcieli wziąć udziału w tym procesie. No po lewej mamy wielką autostradę, która prowadzi do, zbudowaną nagle, która prowadzi do miasteczka. Po prawej stronie mamy szpecący zabytek ogłoszenia, z którym chyba też się wiele polskich miast, mam wrażenie, boryka. Bardzo adekwatne. Kolejny przykład, farma wiatrowa w ruinach zamku i wielka estakada łącząca brzegi dość skądinąd malowniczego wąwozu. I mogę sobie tylko wyobrazić, że osoby, które tam niegdyś, może za młodu, a może w ostatnie wakacje chodziły na romantyczne spacery albo po prostu e, zażyć świeżego powietrza, no mogły, mogło im ciśnienie trochę skoczyć e, i zastanowić się właściwie, o co chodzi. Tak? E, Przy czym zdanie było zapraszające, umieszczone na plakacie, dołącz się do debaty, wypowiedz się. Kontakty, czyli to znowu, to była kampania taka, taka intrygująca. Jednak znowu, nie tylko plakatami, nie tylko plakaty tutaj miały znaczenie. Urzędnicy byli tam, gdzie ich można było znaleźć nawet bez szukania. Tak, otwieramy lodówkę, tam właśnie ktoś nam mówi o, o konsultacjach. Tutaj przykład znowu stosowany szeroko też w, w, i u nas, tak, w kraju, czyli w W festiwalach lokalnych, podczas dni targowych, w miasteczku, po prostu tam, gdzie się dało, gdzie ludzie i tak przychodzili, gdzie nie trzeba było ich zapraszać, bo to jest wielkie wyzwanie i rekrutacja zawsze jest trudna. Były przeprowadzone warsztaty z dziećmi, szkolny konkurs mówców. Dzieci tutaj w wieku lat osiem dziewięć, tutaj widzę, w Łodzi pięciolatki też mogą decydować, przynajmniej poddawać pomysły pod dyskusję i pod decyzję. Tutaj pytano się bez, na warsztatowych grupach prowadzonych, uwaga, przez urzędników, bo z, co, co ważne i myślę, że to jest zawsze świadomy wybór powinien być, czy korzystamy z zasobów urzędu, czy zapraszamy organizacje do, albo kogoś innego, zewnętrzne moderatorów do prowadzenia takich wydarzeń. Tutaj wybrano spo, spośród urzędników takie najbardziej osoby, można powiedzieć, charyzmatyczne, otwarte, takie, które ma, nie mają problemu i lubią pracę z innymi ludźmi. I tutaj właśnie urzędnik siedział z e, kilkulatkami, żeby pogadać z nimi o tym, jak sobie wyobrażają przyszłość ich dzielnicy, ich, i dzielnicy, która e, znowu mówili bardzo na konkretach o tym, o szkole konkretnej i tym, co ją otacza. I szkolny konkurs mówców, de, konkurs międzyszkolny o tym, e, jak powinno wyglądać ten region w, za dziesięć piętnaście lat, z nagrodami. Były jakieś odtwarzacze M P trzy, zdaje się, konkretne nagrody, atrakcyjne, a jakże, no bo w końcu angażujemy czas i, i energię młodych ludzi, którzy jakoś się w ten sposób uczą e, tego, że ich zdanie też może być przedmiotem dyskusji. Dalej, kolejny pomysł, konkurs fotograficzny, żeby połączyć przyjemne z pożytecznym. Tutaj dwie urzędniczki właśnie robią zdjęcia swojemu, swojemu ulubionemu, można powiedzieć, widokowi. Dwa konkursy dla otwarte, dla dorosłych i dzieci. Pytanie, co najbardziej lubicie, co cenicie, w jakie widoki, jakie, jakie miejsca w Richmondshire. I drugi był konkurs właśnie dla dzieci, które dostały jednorazowe aparaty i mogły wyruszyć w miasto, w miasteczka, na, na wsie i pola i z, zrobić zdjęcie miejscom lubianym i nielubianym. I tutaj pokażę wam po prostu kilka zdjęć z tego konkursu. Tu pierwsze poniżej rzeczywiście faktyczne zdjęcie, które zostało nadesłane. I kolejne trzy, czyli widać zarówno przyroda, jak i takie, można powiedzieć, zabudowy i ruiny <laughs> znalazły uznanie mieszkańców. Tam tych zdjęć wpłynęło prawie setka, z tego co pamiętam. I one, jak mówili sami urzędnicy, którzy byli, oni wypowiadali się podczas badania, wywiadu, to było dla nich po pierwsze sposób na to, żeby poznać talenty i odkryć trochę nie, nieznaną stronę miejscowości i regionu, ale z drugą, z drugiej strony stanowiły tak naprawdę bardzo konkretny materiał do pracy później nad strategią rozwoju tej, tego regionu. Po prostu od ogółu, z jakiejś takiej impresji do konkretnych przepisów i regulacji, które mogły e, następnie zostać sformułowane i skonsultowane. I tutaj przechodzę już do tego lejkowa, lejkowego charakteru konsultacji społecznych, ponieważ ta część diagnostyczna to był tylko wstęp, takie preludium do, do dalszej, wytężonej pracy. Mm. Zostały sformułowane na podstawie tych działań animacyjno-partycypacyjnych, można powiedzieć, oraz dyskusji w, w grupach, z grupami mieszkańców i ankiet.
Sformułowanych dziesięć dokumentów tematycznych, które następnie były znowu konsultowane, czytane, rewidowane i na ich podstawie powstały, powstała, została sformułowana wstępna strategia, ta rdzeniowa strategia, która następnie jeszcze trzy były rundy konsultacji, czyli wstępna faza, taka pierwsza i, i finalna, od mniej formalnych do najbardziej formalnych. Mm. Zasięg. W diagnozie uczestniczyło ponad tysiąc dwieście osób, konsultacji około stu, ale to były tutaj około stu, mówię o takich pisemnych, um, sformułowanych um, opiniach, stanowiskach, komentarzach dotyczących tych dokumentów tematycznych. Zasięg był trochę większy, bo jeszcze większy, bo też były tam spotkania z mieszkańcami i z różnymi grupami interesu przeprowadzone. I jeśli chodzi o sukcesy tego procesu, o którym właśnie powiedziałam, no to tutaj rzeczywiście wiedza i akceptacja dla kierunków rozwoju hrabstwa no była jakoś uzyskana, czy na pewno zwiększona po, znacznie po, po, po czymś takim. I jak mówił właśnie organizator tego procesu w Richmondshire, to jest kiedy mieszkańcy, ludzie będą przeglądać strategię i podchwytywać jej fragmenty, będą widzieć, że ona dotyczy ich, ich otoczenia, kierunków rozwoju i może nawet nie będą, nie będzie im się podobać to wszystko, co tam znajdą, ale przynajmniej dzięki temu, co się wydarzyło, będą rozumieć, z czego to wynika, jakie, jakie są, jakie są podstawy do takich, a nie innych decyzji. Na pewno przyczyniło się do wzrostu zaufania i poprawy opinii samego urzędu wśród różnych grup zamieszkujących i działających na terenie tego hrabstwa. Co więcej, lepszym, przełożyło się również na lepszą współpracę w ramach samego urzędu, bo oni usiedli między departamentami, między wydziałami, zastanowili się, kto co ma, jak skoordynować wysiłki i jak najbardziej nieszablonowo podejść do tego zadania. I to, co mi najbardziej zawsze jakoś tam uderza mnie, kiedy czytam ten, czytam ponownie ten przykład, to to, że zapytano o to, co jest najważniejsze w prowadzeniu konsultacji społecznych, procesów partycypacyjnych, ten John Hill stwierdził, że tak naprawdę to jest umiejętność robienia dobrej, parzenia dobrej herbaty, no bo to chodzi, pokazuje trochę filozofię podejścia do, do zagadnienia. Nie myślenie o konkretnym dokumencie, który jest do napisania, tylko bardziej nastawienie na rozmowę, spotkanie i wymianę, nawet luźną, taką sympatyczną, poza biurkiem, gdzieś na świeżym powietrzu albo w jakiejś takiej fajnej atmosferze. Także tutaj tyle o Wielkiej Brytanii. Teraz przechodzę do Danii i, i duńskiej odwagi, tak to nazwałam. No i przykład tego, że też w państwie duńskim może się dobrze się dzieje. Tutaj Duńska Rada Regionów postanowiła, czyli w Danii jest pięć regionów. Dania, tak dla, żeby pokazać Państwu skalę, to ma około ponad pięć i pół miliona mieszkańców. Czyli powiedzmy są takie spore, spore województwa. No, Mówimy o, o tym, o tym, o tej skali. I postanowili skonsultować z mieszkańcami, wiedząc, że no, kryzys państwa opiekuńczego jest już faktem i należy przedefiniować trochę rolę państwa, różnych usług świadczonych przez obywatelom i obywatelkom. Postanowili zająć się zdrowiem, czyli bardzo emocjonującym tematem, który budzi oczywiście troskę i zaangażowanie chyba każdego z nas, każdego z osób, która się w ogóle styka z chorobą, nawet nie, potencjalnie no, wszyscy, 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 wszystkim na, na tym zależy, to widać po dyskusjach w naszym kraju, które dotyczą tego tematu. I y, postanowili nawet nie to, że już konkretne zapisy rozwiązań skonsultować, tylko zasięgnąć opinii, jakie priorytety widzą mieszkańcy i mieszkanki i bardzo różne inne oso- osoby, bo to i mieszkaniec, i mieszkanka to jest takie podstawowe kategorie, kategoria. Na temat tego, w jakim kierunku powinna się ta służba zdrowia zmieniać przy, w perspektywie dziesięciu do piętnastu lat. I wybrano do tego taką metodę nazywaną Naradą Obywatelską, to jest Citizen Summit, różnie tłumaczoną, która jest, która jest zalecana wtedy, kiedy jest to jedna z metod zalecanych, kiedy obywatele mają się wypowiedzieć na temat zdominowany przez ekspertów, żeby trochę odprofesjonalizować dyskusję, dać się zwykłym ludziom również szansę na zabranie głosu w tak ważnej sprawie. I tutaj punktem wyjścia, tutaj znowu cytat z organizatora, było uznanie, że w kwestii służby zdrowia ekspertem jest, ekspertką jest każdy, każdy mieszkaniec, każda mieszkanka, który z niej korzysta. I teraz parę słów o wyzwaniach, które się wiązały z, takimi, z takim zadaniem. Przede wszystkim logistyka. Tutaj chodziło o zorganizowanie czterech równoległych debat y, toczących się w, tą, w tym samym dniu, żeby nie było wpływania na dyskusję, wyników innych dyskusji na obrady w innych miejscach. W czterech regionach. Czterech, bo w jednym z piątym regionie duńskim już podobne konsultacje się odbywały i po prostu nie zdecydowali się powielać czegoś, co już miało miejsce. Cztery debaty, w każdym miała wziąć udział około dwustu osób. Kolejnym bardzo dużym wyzwaniem było przekazanie wiedzy, czyli no tutaj słyszeliśmy, no to wiadomo, tak, że, że dobra, dobra merytoryczna debata no, wymaga wiedzy. I to jest ważne niezależnie od tego, czy mówimy o budżecie obywatelskim, czy mówimy o zagospodarowaniu przestrzennym, czy o jakiejkolwiek innej kwestii, czy o zdrowiu. Czy zawsze jakaś wiedza musi zostać przyswojona, jakiś poziom wiedzy musi zostać wyrównany. W przypadku zdrowia no, na pewno jest to jakoś, może być trudne, trudniejsze, bo to jest sporo fachowych rzeczy związanych z medycyną, zdrowiem publicznym, finansami chociażby. I kolejne wyzwanie to była reprezentatywność. Oni założyli, żeby jednak jakąś, to jest zawsze, zawsze jest dylemat, tak? Czy idziemy w stosunku, w kierunku podczas konsultacji społecznych w kierunku reprezentatywności, czy Sięgamy do jakichś celowo dobranych grup. Oni tutaj stwierdzili, że będą chcieli w jakiś sposób tą reprezentatywność zachować. Ona znowu nie będzie pełna, za chwilę o tym powiem, ale tutaj było takie zadanie, które sobie postawili. Jak to wyglądało w praktyce? Dobór uczestników był losowy. Skorzystano z takiego duńskiego odpowiednika bazy PESEL i spośród pięciuset tysięcy wpisów, numerów, wytypowano po sześć tysięcy numerów na region w wieku, osób w wieku osiemnaście do sześćdziesięciu pięciu lat, biorąc pod uwagę zmienne takie jak wiek, płeć i miejsce urodzenia, żeby tutaj nad, pod tym kątem zapewnić reprezentatywność. I losowano po dwieście siedemdziesiąt pięć osób na region. dwieście siedemdziesiąt pięć, bo założono, że około siedemdziesiąt pięć osób może nie dotrzeć. Tutaj był ten margines, margines bezpieczeństwa, można powiedzieć. I jeszcze tutaj, jeżeli chodzi o, o, o wyzwanie logistyczne, założyli też, że żeby umożliwić jak najszerszą, szersze uczestnictwo i zminimalizować bariery, że dowio- zostaną wynajęte autobusy, które dowiozą, dowozą, dowo- dowiozą uczestników z kluczowych jakichś węzłów komunikacyjnych na, na, te, na miejsce debaty. I no właśnie, wiedza, materiały informacyjne zostały wcześniej dużo przygotowane, opracowane przez, czy spisane przez dziennikarza, żeby zapewnić ten język, znaczy zapewnić przyjazność języka i zrozumiałość i przejrzystość oraz też bezstronność w miarę możliwości. Ona nie była tylko i wyłącznie na, na poziomie redakcji języka, mówię o bezstronności, również na, na poziomie prezentacji różnych stanowisk i problemów, pytań, kontrowersji, które ten temat budził i rozwiązań, i skutków rozwiązań, które mogły być dyskutowane podczas debat. I te mm, deba- pisma, czy materiały informacyjne zostały przesłane uczestnikom przed konferencją, także przed debatą, także oni mogli się z nimi zapoznać na jakiś czas przed. I teraz parę słów na temat przebiegu Narady Obywatelskiej. Ona składała się z sesji plenarnej, gdzie zostały, w, zostały przedstawiane ogólne założenia, wprowadzenie i potem, potem następowała praca w podgrupach. To były dwadzieścia dziesięcioosobowych grup w każdym, podczas każdej debaty, czyli takie gwarantujące swobodną, bezpieczną wymianę zdań, podczas której każdy może zabrać głos. I Organizow- sesję, organiz- Naradę Obywatelską organizowały trzy główne pytania. Jakiej ochrony zdrowia chcemy w Danii, w jaki sposób zapewnić odpowiednie warunki dla zdrowia publicznego i czemu powinna służyć opieka w przyszłości. Ale na tych już podczas prac w podgrupach wybierano i dyskutowano nad bardziej szczegółowymi zagadnieniami, na przykład związanymi z zakazami dotyczącymi nikotyny czy ryzykownych sportów, tego, kto powinien brać odpowiedzialność za zdrowie, czy bardziej jednostka, czy bardziej państwo.
Dyskutowano na różnych poziomach szczegółowości i ogólności. I co jakiś czas odbywały się głosowania za pomocą elektronicznych urządzeń, dzięki czemu wyniki mogły być na bieżąco widoczne i komentowane, a także stanowiska i opinie, takie grube, można powiedzieć, były zapisywane na, na tablicach i też pro, przenoszone na, na rzutniku na, na, na ekrany. Także były widoczne, można było za, za, patrzeć, nad czym debatują inni i patrzeć, na, na, do jakich wniosków doszli. W raporcie, który był opublikowany bardzo szybko po konferencji, czyli tutaj wracamy do tej responsywności, o której mówił Łukasz Domagała w pierwszej części dzisiejszej konferencji, były przedstawione zarówno wyniki głosowań, czyli takie dane ilościowe, jak i nie um, ustrukturyzowane czy niespriorytetyzowane opinie i stanowiska. Także każdy mógł sobie wyrobić mniej więcej zdanie na ten temat, na jakie tematy rzeczywiście się pojawiały, jakie poruszały emocje. Mm. I jeszcze jedno słowo uzupełnienia. Podczas konferencji, to ona była właśnie przeznaczona, debaty, ona była przeznaczona dla tak zwanych mieszkańców i mieszkanek, ale byli obecni również politycy. I oni mieli, oni byli obserwatorami, mieli status obserwatorów, mogli tylko się przyglądać i y, słuchać y, tego, o czym mówią y, uczestnicy. Tutaj w efektach na, na zakończenie. Przejdę od razu do, na razie do reakcji polityków, bo to chyba istotne, to jest też odpowiada na wiele, czy mówi o tych obawach, które chyba są w każdym, z, w każdym organizatorze, inicjatorze konsultacji społecznych czy procesów konsultacyjnych, czyli lęku przed zbytnią roszczeniowością obywateli. Tutaj organizator stwierdził, że oni, oczywiście ci, którzy byli obecni na sali, obawiali się tej postawy roszczeniowej, jednak byli pod wrażeniem tego, że uczestnicy rzeczywiście brali pod uwagę ograniczenia, skorzystali z materiałów informacyjnych, rozumieli, słuchali się nawzajem i zmieniali również stanowiska. Tu budżet też, też podałam informację o budżecie, to też jest często, częste pytanie i częsta wątpliwość. Tutaj piętnaście miesięcy rzeczywiście intensywnych przygotowań pochłonęło um, równowartość tysiąc, miliona siedmiuset tysięcy złotych. Tutaj należy pamiętać oczywiście, że to jest zdania inne, inne rzeczywiście realia trochę cenowe, no ale to tutaj pokazuję, bo też chciałam tym samym pokazać, że w bazie dobrych praktyk, której, do której, do którego, do której odwiedzenia Państwa namawiam i zachęcam, są informacje dotyczące takich rzeczy jak um, całe zaplecze organizacyjne, motywacje, to jak to było skonstruowane w czasie, sukcesy, jakieś porażki, ale również w miarę możliwości dość twarde dane budżetowe, żeby każdy mógł zobaczyć właściwie, z czego to się złożyło i przy, przyłożyć to do swoich możliwości. I takie, takie główne efekty, o których można mówić w przypadku tej narady obywatelskiej, no to na pewno wspólna negocjacja kształtu koniecznych reform w służbie zdrowia i to, że udało się, i to jest niezwykłe osiągnięcie moim zdaniem, zapewnić bezpieczną przestrzeń do dialogu bardzo dużej grupy obywateli na dość złożony i skomplikowany temat, jakim jest reforma służby zdrowia.
I tutaj zakończę tę szybką prezentację dwóch przykładów z Wielkiej Brytanii i Danii. Zachęcam Państwa do zajrzenia na stronę dobre praktyki decydujmy razem kropka p l. Tam znajdziecie opisy polskie i zagraniczne, filmy, które powstały na, o polskich praktykach dokumentalne, reportażowe, można, bardzo ciekawe, z, z nieszablonowo zorganizowane, zrealizowane. Tutaj zdjęcia, wykaz zdjęć i tyle. Ja dziękuję bardzo za uwagę i czekam na pytania.